Witajcie Strzelce wraz z Nowym Rokiem. Rozkład na wszystkie te miesiące po kolei. Już karty już są przygotowane, już rozłożone każdy miesiąc. I wy tutaj kartę prowadzącą jako szóstka odwrócona, no niestety pentakli, czyli brak równowagi w braniu i w dawaniu, tak, żeby spełnić być może swoje marzenia albo po prostu wyjście z iluzji, że być może byliście tak traktowani lub żyliście w jakimś związku, gdzie nie było w tym równowagi i braki, być może wydawaliście od siebie zbyt wiele i a nie otrzymywaliście tego, co oczekiwaliście, prawda? Czyli nie było tak zwanego uzupełnienia i w, jako styczeń prezentujecie się król mieczy. Styczeń jest król mieczy, czyli załatwianie spraw urzędowo-finansowych, prawnych. To mogą być równie dobrze i sprawy sądowe, biurowe, tak, co do dochodów, co do finansów. I tutaj z karty dopowi- talii dopowiadającej jest czwórka, czwórka mieczy, czyli uff, ciężka, ciężka energia, bo to mogą być, <clears throat> to was po prostu przegniata, wy musicie po prostu zdobyć siłę do tej walki, żeby to jakoś przejść, bo na spodzie mamy piątkę pentakli. Piątka pentakli to jest związane z brakami finansowymi, uczuciowymi, tak właśnie jak ta karta prowadząca, szóstka pentakli, tutaj strata z piątka pentakli, tutaj nie dostaliście należnych wam finansów, być może straciliście i tu jest karta magika, czyli może zostaliście oszukani, tak, i to wyszło na wierzch i teraz y, toczycie sprawę w tym kierunku, żeby to odzyskać. I bo tutaj zaraz y, na luty rysuje się trójka buław. No to wam pokażę. Trójka buław, czyli będziecie czekać na efekty, jakieś interesy, tak, związane z interesami, że być może wam się uda uzyskać to, co straciliście w poprzednim czasie, być może jeszcze z ubiegłego roku, prawda? Finanse, stabilizację i na spełnienie swoich planów, marzeń, być może jakaś podróż, też może się rysować jakaś podróż, zaraz dopowiemy. Tutaj tą kartą dopowiemy, dopowiemy tą talią, dlaczego trójka y, buław na miesiąc luty. Aha, bo tutaj trójka kielichów, może jakaś zdrada, yy, lub zostaliście zdradzeni, tak, i efekty, być może to jest sprawa rozwodowa z powodu właśnie zdrady lub, lub to wy zdradziliście kogoś, tak, i teraz efekty yy, tego. To trójka kielichów że jest świętowanie, być może efektów, wyników tego, że być może coś do was przyjdzie, tak. I to jest as pentakli, to jest as pentakli, czyli budowanie nowych projektów, nowe plany, być może nowa praca i tu yy, wraz z paziem kielichów to też, i tutaj też się rysuje paź kielichów dalej, czyli to też są jakieś egzaminy, nauka czegoś, tak, to jest zdobywanie wiedzy, być może jakieś, yy, musicie przejść jakiś egzamin lub jakiś test, lub jakieś szkolenia, tak? I wy teraz będziecie być może to świętować. Później się rysuje diabeł, jakieś energie toksyczne, być może związane, jak już wcześniej mówiłam, jak być może doświadczyliście zdrady, tak? Tutaj mogły, mogliście uczestniczyć w jakimś toksycznym związku, tak? Tutaj nie było braku, brak równowagi i to was tak dobiło w czwórce mieczy wcześniej, tak? Że tu szykujecie się, widzicie? Tutaj miecz leży i wy rękę trzymacie, żeby go chwycić, żeby po prostu zawalczyć, tak? Ale póki co yy, wy potrzebujecie regeneracji z początkiem tego roku i naładowanie sił do być może walki w tych sprawach urzędowych, finansowych lub y, sądowych. No i dlatego tutaj diabeł tak na marzec się szykuje, to jest manipulacja, to są y, też finanse, wysokie finanse, y, duża y, kwestia pieniędzy. Na spodzie mamy dziewiątkę kielichów, czyli to jest szczęście i na spodzie dziewiątka pentakli, czyli uciekacie w pracę, żeby spełnić te marzenia być może i powrócić do tej, żeby wyrównać sobie tą strefę materialną, co tam wcześniej była pokazana strata materialna, tak samo w uczuciach i kwestii materialnej, żeby mieć tą równowagę. A tu uważać na kartę diabła, bo ta karta diabła tam się rysowała. Tak, dopowiemy, dlaczego jest ta karta diabła. Komunikacja. Komunikacja w ósemce była, będzie komunikacja z taką też i osobą, tak? I tu jest dziesiątka mieczy, znowu się pokazuje. To jest przygniecienie, to jest wyjście z problemów. Yy, właśnie, proszę, po jakimś oszustwie. Tutaj albo wy, albo ktoś was po prostu oszukał, tak? Albo jakieś, nie wiem, wampiry energetyczne. Ale tutaj bardziej rysują mi się oszustwa pod względem materialnym i tutaj będzie komunikacja, żeby yy, wyjść z tej całej sytuacji, bo to już za wiele się na was yy, tego zawiesiło, tego wszystkiego i sobie być może z tym nie radzicie, bo później jest dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy no, w kwietniu, no to już was całkowicie dobija, co już wcześniej tak samo było pokazane tutaj. I wy, i gorzej już być nie może, tak? I wy y, będziecie chcieli wyjść z tej energii. Zobaczymy tą dziesiątkę mieczy w kwietniu. No i znowu przez oszustwa, przez, o, przez oszustwa i czas porzucić to, tak, bo to być może coś z przeszłości było i teraz wyjdzie y, właśnie z tym czasem, wszystko wyjdzie na jaw w sprawach być może <clears throat> prawnych, finansowych. Teraz to wszystko wyjdzie.
Być może sprawy związane z dziećmi lub z nowym y, początkiem, tak? I to teraz, no i proszę, znowu szóstka pentakli, równowaga w braniu i w dawaniu względem spraw y, urzędowych, prawnych i tak samo rodzinnych, tak? Bo karta głupca też jest nowy początek i, nad, i wy będziecie się nad tym skupiać, tak? Na zyskach, na zyskach. Ale tutaj uważajcie, bo to dziesiątka mieczy, bo możecie być oszukani, ktoś y, może nie grać fair wobec was w kwietniu. Później rysuje się pas, kieli, paź kielichów, to jest właśnie energia nauki, zdawania egzaminów, tak? To jest zapoznawanie się z nowymi informacjami, być może równie jakieś szkolenia, będziecie chcieli przejść jakieś szkolenia. Zaraz dopowiemy. Chociaż to też tutaj kwiecień, maj to są egzaminy, to są też i matury, tak? No to zobaczymy, bo tutaj zaraz obok paź denarów, to jest skończenie jakiejś nauki, być może jakichś szkoleń i rozpoczęcia nowych projektów w tym kierunku, tak, co sobie zaplanowaliście. To już jest wszystko takie świeże, takie młode jeszcze. Dwójka. Wy czegoś nie widzicie, coś jest przysłonięte. Jak będziecie podpisywać jakiekolwiek umowy i zaczynać coś nowego, tak, w tym asie, proszę znowu paź pucharów. Stawiajcie granice, właśnie stawiajcie granice, bo tutaj coś jest związane z miłością, z wyborem i tutaj mogą, tutaj się cały czas rysują pazie, aż, aż tam dalej, bo i tutaj jest paź mieczy. Proszę, i tu jest miłość, zobaczcie, na dalszy miesiąc. I tu jest obok miłości, jak to jest dwa puchary, tak samo i paź mieczy. Tutaj jakieś informacje, jakieś nieprawdziwe informacje mogą do Was dochodzić i y, możecie zostać oszukani. Być może y, w związku z nowym początkiem, z nową osobą poznaną, która wkracza w Wasze życie, która chce rozpocząć właśnie jakiś może wspólny biznes, tak? Może Wy do kogoś wychodzicie z ofertą, bo ktoś do Was i to jednak jest coś ukryte. No i proszę, znowu król mieczy i ósemka, czyli sprawy urzędowo-finansowe, prawne. Znowu się rysuje, znowu ta sama historia cały czas. Czyli pod względem urzędowym, prawnym będziecie dalej walczyć o to, żeby zyskać tą stabilizację finansową i żeby odzyskać być może to, co straciliście lub to, co zostaliście oszukani. A to jest jeszcze królowa pentakli, taka osoba, która dba o stabilizację, tak, o jeszcze cesarzowa, to może być wasza żona. No i proszę, to jest strata pieniędzy. To jest strata pieniędzy, to jest strata pieniędzy. Być może <clears throat> ktoś został oszukany przez was albo Ktoś was oszukał i teraz pod tym względem będziecie chcieli odzyskać. No i będziecie się na tym skupiać tak perfekcyjnie, tak żeby osiągnąć i będzie tutaj działanie, być może w związku z jakąś podróżą, ale tu coś runie, tu się coś nie uda. Zranienie, proszę. Król pucharów się rysuje. To jest pozorne i oczywiście znowu ucieknięcie w pracę z tym związane. Tutaj zobaczymy tego pazia denarów, co związane z tymi egzaminami, z tym wszystkim. Tutaj się wszystko pokazuje tak samo. Choćby nie wiem, jaką talię bym wzięła, to wszystko będzie, taka sama historia będzie się pokazywać. Tutaj też wybór pomiędzy, w paziu kielichów, pomiędzy dwoma osobami. Bo może macie stałą partnerkę i poznacie kogoś nowego, tak, nowa miłość, nowy ten, ale tutaj jakieś informacje do Was dojdą i będziecie się głęboko zastanawiać. Tej karta cesarzowej to może z żoną tutaj, być może z taką osobą bierzecie rozwód, drogie strzelce, i z tą osobą te konflikty będą i sprawy urzędowe związane. No i znowu paź kielichów i stawianie granic. Stawianie granic wraz z nowym początkiem wychodzicie być może z jakimś nowym pomysłem, tak, i wy musicie postawić granice, może chcecie spróbować coś od nowa zbudować, bo to jest znowu karta miłości. Znowu karta miłości. I paź buław to y, przyjaciel, tak samo może być odbrany ktoś z, przyja- y, ktoś z waszych przyjaciół może do was pałać uczuciem lub wyjdzie z jakąś propozycją. Ale wy tutaj musicie stawiać jasną granicę, tak? Będziecie musieli się bronić waszej postawy wraz z tym wszystkim. I właśnie tutaj na grudzie, na czerwiec rysuje się dwójka kielichów. Zobaczymy, dlaczego jest ta dwójka kielichów na grudzień, na czerwiec, przepraszam. Już bym chciała skończyć na grudniu. Dlaczego na grudzień? Na czerwiec, przepraszam, ja cały czas grudniem żyję. Aj. No to jest rycerz pentakli. Wy będziecie chcieli działać powoli, dokładnie, z precyzją, w, być może w tym nowym związku swojej miłości, ale widzicie, to jest kurczowe trzymanie pieniędzy przy sobie. Będziecie się starać, żeby zaoszczędzić, żeby zebrać jak najwięcej pieniędzy w związku z nowym tym y, swoim projektem lub nowym związkiem, bo to jest wszystko z pasją i budowanie wszystkiego od nowa, od podstaw. I tu proszę, zakończenie jakiegoś cyklu i przejście w nowy. Piękne karty. I tu jest znowu król mieczy, rycerz mieczy. Nie działać. Król mieczy to jest osoba, która działa z chłodem i to taką bezgraniczną, taką precyzją, tak, która jest dość nastawiona tak perfidnie, perfidnie. Tak samo jak i rycerz pentakli. Jest dokładny, jest dokładny, ale jeszcze zbyt wiele tak nie potrafi i podejmuje nieraz różne takie nieodpowiedzialne działania. Król pentakli też osoba taka, która z pieniędzmi nie umie tak za bardzo się obchodzić, tak? Być może będzie kładła w tą nową miłość zbyt wiele od siebie, skoro to jest pokazana ta karta prowadząca szóstka pentakli, to może być, że inwestycja tego będzie, drogie strzelce, z waszej strony. I tu znowu jakieś informacje będą do was dochodzić, bo to jest zaraz na lipiec yy, paź mieczy, tutaj też pas, paź mieczy, czyli yy, informacje jakieś będziecie zdobywać, jakieś bojki, ktoś was będzie obserwował, być może w mediach społecznościowych, albo to jest też i wasza energia. Tu jeszcze tak, tak, bo to jest cały czas, będziecie szukać informacji, dowiadywać się, bo tam dalej już jest <clears throat> tak samo rycerz denarów. Tutaj jest dużo kart oszustwa i przekrętów. I być może na temat tej osoby, właśnie Królowa Kielichów, tak, będziecie zbierać informacje z tą, z którą będziecie chcieli założyć ten związek. I to z taką osobą też może być dojść do kłótni, tak, bo czegoś się dowiecie. Wy tutaj działacie sami i żeby osiągnąć tą stabilizację i robicie to wprost idealnie, a tu dowiecie się jakieś informacje być może z trzeciej ręki, ale uważajcie, bo pozory czasem mylą. Na sierpień rysuje się tak, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Nie, tu już jest wrzesień. Na wrzesień rycerz denarów, czyli działacie niepochopnie, tak, tylko wszystko dokładnie, z precyzją, robicie wszystko idealnie i y, bardzo dobrze Wam to idzie do spełnienia. I to jest właśnie działanie. Sama karta na to wypadła. I to jest też Królowa Mieczy, być może z taką osobą możecie mieć do czynienia. Ja tutaj mi się ostro rysuje wodnik, tak? I będziecie chcieli przemyśleć swoje decyzje co do tych planów, co do wyjazdów, bo może to jest też i yy, planowany jakiś wyjazd, być może i zagraniczny, tak? I wyjście z już jakiejś tej klatki mentalnej, z jakiegoś więzienia. Proszę, to jest dziewiątka mieczy, przybicie. Yy, I będziecie chcieli się odciąć od tej toksycznej, co tutaj było tej sytuacji całej, bo tu już widzę zawód, tak, i marzenie, bujanie w obłokach, a tu potrzebna jest transformacja, żeby osiągnąć to szczęście, bo wy właśnie marzycie o tej stabilizacji, tak, i proszę, nowy głupiec i wyjść z tej energii przybicia. Wy cały czas marzycie o tej stabilizacji, szczęściu, tak, ale musicie przejść transformację, obudzić się, zacząć działać, wyjść, wyjść, zacząć tworzyć nowe, ale tutaj zaraz w październiku rysuje mi się znowu jakieś oszustwo. Tutaj pełno jest takich kombinacji, manipulacji, załatwiania spraw urzędowych, finansowych, tak, jakieś egzaminy, nowy początek, tak, nowe plany, nowe projekty, a tu znowu pokazuje się jakieś oszustwo przez kogoś. Zobaczymy, dlaczego jest ta siódemka mieczy dla Was, moje drogie strzelce.
Dlaczego jest ta siódemka mieczy, drogie strzelce? Tutaj jest pokazana cesarzowa i cesarz. To jest małżeństwo. Tutaj ktoś kogoś oszukuje. Tutaj ktoś kogoś chce oszukać. I wiadomości w związku z tym, zdobywanie wiadomości. I wy przechodzicie w kartę wisielca. I to też karta, jakieś tajemnice ukryte, jakieś tajemnice ukryte, jakiś spór, jakieś zranienie, tak? I to jest odcięcie się całkowite z tej sytuacji. I znowu król mieczy. Tu być może małżeństwo musi się jakieś zakończyć, ja tutaj widzę zakończenie. No i proszę. Brak równowagi w braniu i wdawaniu i dlatego to oszustwo. Wy albo ta osoba, być może wasza żona lub wasz mąż, was po prostu robił bambuko. I to wszystko wychodzi na jaw, tak? Ktoś z przeszłości do was wraca, drogie strzelce. No i proszę. I tu chodzi po prostu o jeszcze manipulacja. No i to jest z losu, miłość, z kielichów, marzenia, śmierć. No nie, tutaj uważajcie po prostu, bo tu y, coś, co było budowane na słabych fundamentach runie poprzez dlatego, że były kłamstwa. Tu nie było szczerości, tu były kłamstwa budowane coś na boku i tu ktoś może was podejść pod tym względem. Tutaj ta królowa kielichów, jak się pokazała wcześniej, to mogła być osoba, która być może wkroczyła do waszego życia, tak? I wy z nią chcecie zbudować, a tu w karcie cesarzowej okazuje się, że wy macie żonę, także nie bawicie w żadne sytuacje trójkowe. Bo tu znowu się pokazała karta wisielca, czyli zastój w listopadzie. Zastój, tak, nie działa nic. To też energia seksualna, taka wisielca, tak, że kieruje się seksualnością, żeby coś zrobić, ale to jest też równie dobrze spojrzenie na, ten, na tę całą sytuację z innej perspektywy i też stanie w miejscu, nie robienie nic, to jest odpoczynek. Zaraz założymy kartę i zobaczymy strzelce, dlaczego tak, bo tu jest potrzebna transformacja. Transformacja, by pójść w nowe, rozpocząć coś nowego. Proszę, odejść od przeszłości. To jest odejście od przeszłości. Królowa Pentakli, dwójka kielichów, wybór i król Pentakli. Stworzysz, stworzycie nową rodzinę, drogie strzelce, z kimś odpowiedzialnym, naprawdę odpowiedzialnym, tylko trzeba tą przeszłość zostawić za sobą, tak? I tu będziecie mieć wybór, a królowa Pentakli i król Pentakli to się uzupełniają. I tu będziecie czekać na efekty tego, jak to było już wcześniej pokazane, tak? I będzie sprawiedliwość, zakończenie jakiegoś cyklu. No piękny, piękny wam się zapowiada listopad.
No i spełnienie marzeń, tak? Yy, równowaga w braniu i w dawaniu, tak? Yy, że to wszystko jest fair robione i szczęście. Szczęście. No po prostu coś złego musiało się wydarzyć, jakaś nauka musiała do Was przyjść. Yy, nie wiem, może nawet i to oszustwa, żebyście się mogli przekonać, bo na końcu mamy tutaj dziesiątkę denarów. Dziesiątkę denarów na miesiąc grudzień. Widzicie, tak ten grudzień za mną chodził cały czas, jak tutaj rozkłady do, dopełniałam, do karty dokładałam, że w końcu do grudnia doszliśmy, a bo tam dziesiątka denarów, czyli drogie strzelce, to jest stabilizacja finansowa, to jest szczęście rodzinne, tak? I wy sami widzicie ten klucz, wy sami macie ten klucz, żeby to osiągnąć, żeby otworzyć to szczęście. Już patrzymy. Tylko podejmujcie odpowiednie de- decyzje. Podejmujcie odpowiednie decyzje od odcięcia od przeszłości. Tak tu jest pokazane. Odcięcie się całkowite od przeszłości. No i król mieczy, jak załatwicie to wszystko, co powinniście załatwić, te sprawy urzędowe, prawne, to osiągniecie tą dziesiątkę. I będziecie mogli się kierować uczuciami. Kierować uczuciami i proszę, los Wam będzie sprzyjał w kole fortuny. I to jest, no, marzenia wasze, tak, być może się spełnią, tylko przestańcie właśnie po pierwsze bujać w obłokach, a to szczęście do Was przyjdzie z końcem tego roku, czego Wam życzę. Jeszcze kartę radę Wam dołożę. Strzelce sama jakaś wyleciała. Miłość. Kierujcie się uczuciami i wybierzcie dobrze, abyście byli szczęśliwi. Tylko tutaj jest pokazane rycerz pucharów, bo możecie mieć zbyt wiele wyboru i tego nie róbcie. Nie skakajcie z kwiatka na kwiatów, na kwiatek, bo tutaj, bo ja wiem, że strzelce są takie, że nie lubią żyć w uwięzi też i w związku są takie wolne, mają taką